Siemano widzowie, ten film to jest pierwsza recenzja na tym kanale, a mianowicie tego oto zestawu, więc nie przedłużając, przejdźmy dalej. No dobrze, czas na unboxing. Mamy ten zestaw, tutaj mam y, nożyczki i można otwierać. Dobrze, zestaw otwarty, zobaczmy, co jest w środku. No, za bardzo nic nowego, bo jest jedna torebka, druga torebka i instrukcja, plus taki, że nie ma naklejek. Warto się tutaj pochylić, są reklamy, więc dobrze. Dobra, nie przedłużając, rusz, ruszamy do speed buildu. Ogólnie miał być speed build, ale nie będzie, bo nie chcę się rzucać na aż tak głęboką wodę, ale właśnie ten burger składa się z takich elementów. To jest według mnie dość ciekawy kolor, znaczy nie, że dość ciekawy, ale y, dość rzadki. No, w małej, w małej ilości zestawów występuje, przynajmniej według mnie. Przyznam szczerze, że nie liczyłem, ile mi zajęło składanie, ale skończyłem i burger wygląda mniej więcej tak. Już to mówiłem właśnie, że ten kolor jest dość ciekawy, jeśli chodzi o tą jakby bułkę, bo nie widzę go za często w zestawach Lego. No dobrze, no ale zacznijmy od początku. Co tu w ogóle mamy? No jest ten cały burger, to jest yy, chyba jakieś leczenie z Fortnite'a, nie kojarzę, chociaż grałam w Fortnite'a. Mamy tutaj tak, jakiś chyba plasterek pomidora, ser oraz jakieś jakby mięso, coś takiego. Brakuje mi tutaj sałaty, ale może tak powinno być. Jednym z głównych mankamentów jest to, że tutaj od dołu nie jest wypełniony. Niby to jest ok, bo można na przykład coś tutaj dobudować i przyczepić to do płytki, ale jak dla mnie jest to minusem. Tutaj na górze mamy taką jakby oliwkę, nie wiem, co to dokładnie jest, ale wygląda według mnie ok. Tylko brakuje mi tutaj tego drugiego stud- stada, studa. Wiem, że on jest chyba w elementach zapasowych, ale jako podstawowy element go nie ma, jako drugi. Tutaj ogólnie jak się składa, to jest bardzo, w sumie nie bardzo, ale trochę ciekawe, ponieważ jest tutaj jakby umieszczone pod kątem, jest ten, ta góra burgera. Są tutaj też jakieś inne rzeczy, nie wiem, od czego jest to, może to jest, gdyby to się chciało jakoś inaczej przyczepić, chociaż raczej nie. No i jak już mówiłem, tą górę się wczepia pod kątem około czterdziestu pięciu stopni, coś takiego. I no właśnie jest to tak trochę krzywo jakby wczepione. No, ale ogólnie wygląda to dziwnie troszkę w środku, bo właśnie nie wiem, po co jest ten drugi cosiek, ale ten jeden jest po to, żeby właśnie wpiąć. Wtedy właśnie wygląda bardzo dobrze. Jak dla mnie jest ok, tylko nie wiem, nie, nie wiem, dlaczego użyto tutaj takich jakby elementów kratki, czegoś takiego tutaj, bo to mi tutaj za bardzo nie pasuje jako mięso, no ale okej, może to miało jakieś zastosowanie. Było właśnie jeszcze kilka elementów zapasowych. Według mnie najciekawszym jest tutaj ta jakby złota rączka, coś takiego. Ale no to nie jest nic interesującego za bardzo. Końcowo zestaw oceniam na takie, myślę, że osiem na dziesięć. Yy, warto też właśnie powiedzieć, że on jest bardziej do wystawienia na półkę niż do zabawy, ale myślę, że mogę Wam go polecić, jeśli lubicie Fortnite i lubicie właśnie klocki Lego, to właśnie jest ok. Yy, tym bardziej w cenie pięćdziesiąt złotych, za jakiego go kupiłem. To tyle w dzisiejszym odcinku. Wspomnę tylko, że jak będzie dużo komentarzy pod tym filmem, to Wam powiem, jaki nick mam w Fortnite, bo gram w Fortnite'a. I widzimy się w następnym odcinku. Możliwe, że to będzie kolejna recenzja, ale nic nie spoileruję. Do zobaczenia, widzowie!